Dzień dobry. Sobie gramy w Minecrafta. I takie wgrałem shaderki. Będzie trochę inaczej wyglądać. Tutaj też jak Minecraft Story Mode. Nowa gra. No i tutaj poziomy trudności jest easy, normal, hard. Gramy sobie na normalu. Ja o tym brightness, moody to jest jasne. Nie ma co się nad ustawieniami rozwodzić. O, widzicie? To takie shadery. Dziwnej strony pobierałem takiej numer. Dziwne mi się to wydało. No ale no niby spoko. Tutaj.
Police and emergency services are urging Gotham residents to stay off the roads and in their homes tonight in light of a severe winter storm Birdman is an island, Bruce.
Widzicie tutaj. Nawet nietoperze poprawili tekstury.
You've been back for almost 2 years now.
Wszystko wygląda tak
You can't expect me to believe that Gotham's most eligible bachelor is spending another Christmas alone.
fajnie.
You just ran out of time.
Tutaj tak sobie gadają. Dobra, można to pominąć jakoś? O, no super. O, widzicie? I tamto to była pokazówka. Taką fajną już macie.
Looks like Black Mask entered the prison here.
O, gada.
I need to find Commissioner Loeb before it's too late.
To jest taki wziąłem skin. Wgrałem Spidermana. No fajnie. No, naprawdę jestem zdziwiony grafiką. Który fajnie to wygląda. No, ja, o. Proszę bardzo.
Thing is, you ain't gonna live to find out. Sorry.
Black Mask can't leave no loose ends lying around. What are you waiting for?
To jest jakaś mapka chyba Escape przy okazji wgrałem z tymi shaderami, bo coś nie dają mi ściąć
Time to enjoy myself.
drzewa.
No, please, not again! Oh, I'll kill you all right. But by the time I do, that eye won't be the only thing you're missing.
Co?
What is that?
Nie.
Behind you!
Biją chłopak mocno.
Come on, expect me to fall for that? I mean, try something original.
O!
Back off!
To jest ten Wither szkieletowy. Netherowy Wither. Czarny szkielet.
No! Stay away!
No chłop. Idź co tutaj.
Don't hurt me!
Nie kojarzę go z Minecrafta, ale to pewnie z tą mapką się grały mody przy okazji.
You're not supposed to be real!
Who tore this place apart?
No mówiłem, o, może zginąć. Ta strona, z której pobierałem, była taka trochę dziwna. No ale widzicie, no działa wszystko. Więc spoko, co. Te ludzie leżą, tam jakiś zombie chyba. Nie wiem, też trochę zmieniona teksturka, ale pomarańczowi to będzie zombie.
These are Black Mask's men. I'll make them tell me where I can find Black Mask.
O, no, idziemy. Więcej Witherów. Jest też usprawniona bijatyka z tego update'u najnowszego 1.24 w Minecrafcie. Fajne tam. Widzicie, tak to wszystko jest dynamiczne. Można się nad rękami bić i to jest fajne, nie tylko potrzeba miecza. Proszę bardzo. Bijemy. Bardzo agresywność, ale... To się poddał? O, ale go przecież zbiłem na kwaśne jabłko i się on się poddał.
Where's Black Mask?
Nie, kłamią tutaj.
I'm going to make you talk. How much pain you endure before that is in your hands.
Fałszywe oczy kłamią. Na koledze.
I don't have time for this.
Okay, okay. He's headed to the execution chamber. With Loeb.
Smart move. Now you get to take a nap.
Też nowe animacje są. To akurat nie jest trudno zrobić nową animację, to tam tylko No, tam nie trudno zrobić.
A drone.
To jakiś...
That doesn't belong here.
A, bo też moda wgrałem, to akurat ja na elektryczność, są takie... Lepiej redstone działa, są takie nawet latające. Gościu mi klaszcze. No. <laughs> Dziwak jakiś. O, patrzcie, i tutaj mam inwentory i tutaj mam kill off. Oj. Lejemy ich, lejemy mocno. No.
I don't have time to waste. I should use my grapple gun to get over this gate.
Spoko. Tu mamy kill off, bez patyka, no bo to jeszcze jest taki prototyp. Tu mamy łopatę. Tutaj TNT. Tutaj proszę redstone. Tu mamy jakiś kill off, to jest, no, jak, nie wiem. Kulka. Jest jak podpisane, bo ja gram po polsku. To jest chyba gunpowder, nie pamiętam dokładnie. To idziemy dalej. Jakiś korytarz.
What is that?
O, to są te zombie. Te podwodne, duże. Czy nie? To... Mogę to pominąć?
He's wearing body armor. Knocking him off balance with my cape will expose him to my attacks.
Czemu on... Aha, o. Ale został naklepany. Mieście. Idziemy. C, X. Jakaś noktowizja. Fajne. Podczas biegu ślizg. Ło! No i od razu lejemy, pyk. Nie ma zatrzymywania się, lejemy. Zabijamy. Pyk. I nie ma ręki. Aj. Lamus. Ręki nie ma, ale ma. Wiki wale. O, oj. Czekajcie, To jest sznurek, prawda? Tak. Nie, dobra. Jest jakiś... On chyba żyje, nie? Nie. Za ręce powieszony jest jakiś. Nie działa ten noktowizja. Proszę bardzo. Zbieranko. Mówię, ten redstone jest bardzo zaawansowany. Jaki się on nie otwiera.
That area of the floor is weak. I can use my
Jakiś TNT. Ciekawe, czy w tej grze w ogóle zostanie w jakikolwiek sposób poruszony koncept inflacji albo koncept niepowstrzymywalnego marszu czasu, który powolutku zbliża nas do nieuniknionej śmierci. O, i to jest znowu ten chłopek. O, i to jest Wither, szkielet. Taki, no, biały garnitur, to jest jakiś chyba... Nie. No, tutaj Steve jest dosyć mocny, bo też ma takie ręce. No. W sumie taki film oglądałem, że Steve to silny chłopak jest, bo on tak naprawdę to może nosić dużo rzeczy na barkach, bo ile on nosi stone'ów na plecach. Się idzie do kopalni, później wychodzi z kopalni, tam parę staków, przepraszam. Parę staków stone'a, tak na plecach nosić, no, całkiem, całkiem silnie. Dobra, klepiemy go. Pyk. Co? To jest, nie, to jest jakiś inny, no, ciemny garnitur. Gdzie jest ten w białym garniturze? Muszę zrobić. Pyk. O, to nie jest łopata, tylko to jest ta kusza. Pomyliło mi się. Takie tekstury podobne, więc... Ale patrzcie, patrzcie, jak on teraz go zabijemy. Pyk! <laughs> Dobra, on już nie żyje. Chłopek. Co założymy? Jak to nieprzytomny? Czy dostał z kamulca w twarz? No, to jest jakiś... Kłamem. Żywe oczy kłamem. Tutaj dentysta chyba. Muszę W sumie nie. Nie lubię dentysty.
Ought to be able to just flick that switch. But it is Christmas Eve.
O, to jest ten biały.
It is the time.
Nie mogę go zabić. Już teraz z wentylacji wchodzimy.
What's all this about, Sionis?
Czekajcie, ja się idę napić wody, zaraz wracam. Dobre.